Cześć! To jest drugi, druga część naszego ob... Nie, nie, nie druga. Czwarta część naszego obby. Właśnie wchodzimy do buzi nuba i spadamy. Zgadując, muszę wskoczyć do tej dziury i... Po. Przeszliśmy chyba połowę tego obby. Na koniec tego partu, jak w ogóle będziecie chcieli dalsz, dalsze części tego partu, to tego obby, to otw- otworzymy sobie koło spinowe na zakończenie tego. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że tam jest miliard światów, więc pora na magię. O, proszę. Widzicie, udało się. Ta... Nie będę wam teraz mówił. Wiecie, że gram jedną ręką. Magia montażu. Kolejna. Wiem, że to było wyjątkowo krótkie. No to proszę, jesteśmy już na piaskach. Teraz postaram się nie robić magii montażu, żebyście wszystko dokładnie widzieli. Więc Skibidia. Tylko minusem tego obby jest to, że się nie da skakać. Wiem, że to jest obby bez skoku, ale <laughs> serio mnie mocno wkurza. <laughs> Chyba kiedyś grałem w te obby na telefonie. Czy to są popity? A czemu te popity tak nie pękają? No wiecie, tak jak prawdziwe popity. A, i teraz zadanie z komentarzy dla widzów. To jest takie zadanko fajne. Mag- Siema. Ta, patrzcie, widzieliście, że, że w ogóle można poruszać w Robloxie się strzałkami? Bo ja serio o tym nie wiedziałem. Patrzcie, porusza się strzałkami. Ale serio o tym nie wiedziałem. Jak wiedzieliście o tym, to jesteście encyklopedią od Roblox. Ej, to porusza głównie monitorem. Siema. Dobra, widzowie. To jak teraz ogarniam ten... Tak, nagrywam. I nie uwierzysz, ale muzyczki niestety nie da się do tego dodać.